Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym odcinku z mangi Odrodzony jako Yamcha. Zostałem wielokrotnie poprawiany, że nie jest to fan manga, tylko oficjalny spin-off. Dobrze, niech będzie i oficjalny spin-off, ale nie o tym dzisiaj, ponieważ zostały nam jeszcze dwa dodatkowe rozdziały. W zasadzie nie do końca prawowite rozdziały, tylko historia bonusowa i dodatek specjalny Tajna strategia duetu odrodzonych. A wiemy, kto jest drugim odrodzonym, ponieważ w ostatniej części dowiedzieliśmy się, że głównym, finałowym bossem całej mangi okazał się być nie kto inny jak Chiaotzu. Od razu powiem, że szkoła żurawia to jest najlepsza szkoła. Tao Pai Pai, wspaniały mężczyzna. Także przechodzimy sobie od razu do strony sto jedenastej, ponieważ na tej, jeśli dobrze pamiętam, się kończy prawdziwa historia. I zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Co ciekawe, ja na początku nie zwróciłem na to uwagi, ale Yamcha w tej historii ma takie same włosy, po pierwsze przez całą historię, po drugie, podczas turnieju Cella, bo widzimy, że tutaj jest turniej Cella, Yamcha nie ma swoich blizn, co też jest fajnym easter eggiem. Dodatkowo widać, że obrał trochę inną drogę w porównaniu do oryginalnego Yamchy. Więc zobaczymy, jak historia potoczy się dalej. Historia dodatkowa, nie mam pojęcia, o czym opowiada, ale zaraz sobie to zobaczymy. Także, historia bonusowa. Widzę na okładce, że jest Yamcha i Bulma. Nie zostało do końca powiedziane, jak został rozwiązany ich wątek, ze względu na to, że w pewnym momencie po prostu Yamcha zdecydował się nie zabijać Vegety. Potem widzieliśmy oczywiście Trunksa. Wiemy, że no, wiedza podstawowa, Trunks jest dzieckiem Vegety. Mamy ten wątek. No dobrze, przechodzimy sobie do momentu, w którym Goku wrócił z planety Yardrat po wybuchu planety Namek. Wiemy, że udał się na planetę Yardrat i po jakimś czasie dopiero wrócił na Ziemię w charakterystycznym stroju, nauczył się błyskawicznej transmisji i to był mniej więcej moment, w którym Yamcha stracił Bulmę. Także moje dzieci, mam nadzieję, że ten format wam się podoba. Jeśli tak, wiecie, co macie robić. Przechodzimy do tego, usiądźcie wysoko w... Kurwa, wysoko, wysoko to ja usiadłem tutaj. Podłożyłem sobie poduszkę pod dupę, żeby lepiej mi było widać. Usiądźcie albo połóżcie się w swoich łóżeczkach, weźcie jakąś herbatkę i idziemy. To było wtedy, gdy po raz pierwszy pojawił się Trunks z przyszłości. No to nara, a ty, Bulma, masz urodzić zdrowego Bobasa, co? Tak było w oryginale, prawda? Bum, wszyscy odlatują. Bobasa? Ej, Bulma, w ciąży jesteś? No co ty, nie jestem. Ten Goku jak czasem coś palnie. Więc w końcu pojawił się Trunks z przyszłości. Czas leci, a ja nadal nie potrafię zrezygnować z Bulmy. No co, przecież może istnieć świat, w którym ona i Yamcha są razem. Co prawda podczas walki z Saiyanami nie zdołałem zabić Vegety, bo w ostatniej chwili zebrało mi się na sentymenty, ale uznajmy, że to wydarzyło się w świecie równoległym. Skoro dotarłem tak daleko, nie zamierzam pozwolić sobie nawet na chwilę zwątpienia. Zdobędę Bulmę, choćby nie wiem co. Krylin cały czas stoi w tych...
<laughs> Okularach. Oho, Yamcha się zawziął, na pewno już się motywuje do ciężkiego treningu i przygotowań, do tego, co będzie za trzy lata. Ja też się muszę przyłożyć. Tak, Yamcha myśli o puśce. Z drugiej strony łatwo powiedzieć, nigdy w życiu nie wyznałem dziewczynie uczuć, muszę się kogoś poradzić. Goku pominął etap zakochania i praktycznie z marszu wziął ślub. Gohan wydaje się bardziej ogarnięty, ale to jeszcze dzieciak. Piccolo stwierdził <laughs> kiedyś, że nie rozumie, o co chodzi w miłości. Chujowych masz przyjaciół, powiem ci. Nie no, nie masz, nie masz chujowych przyjaciół. Masz dobrych przyjaciół, tylko mało wiedzą na ten temat. Ten Shinhan z kolei to klasyczny stoik, więc nie w głowie mu romanse i pomyśleć, że zła Lunch tak za nim szalała. Swoją drogą, ciekawe co u niej. Za boskim mistrzem przemawia wiek i doświadczenie, ale jak go znam, pewnie zacznie gadać o jakichś świństwach. To co, zostaje żółw morski? Jest spokojny i sympatyczny, na pewno postarałby mi się pomóc, ale... Zaraz, mam prosić o porady <laughs> sercowe żółwia? O, no tak, zapomniałem o jeszcze jednej kluczowej postaci. Okej, kto tam jest? Co? Chcesz wyznać miłość Bulmie? No właśnie, przecież Krillin to jest największy ruchacz w Dragon Ballu. Dokładnie, i tak sobie pomyślałem, że mógłbyś mi coś doradzić. Ja? Daj spokój, przecież ty i Bulma jesteście dla siebie stworzeni. To dziwne, że jeszcze ze sobą nie chodzicie. O, więc ty też tak myślisz? No ba, jestem pewien, że wszystko pójdzie jak trzeba. Tyle, że... Tyle, że co? Odkąd pamiętam, masz cały czas... No i widzicie? To jest coś, co, o czym ja przed chwilą wspomniałem nieświadomie. Odkąd pamiętam, zawsze masz taką samą fryzurę. Do tego chodzisz ciągle w stroju treningowym. Może gdybyś zrobił coś z włosami, zafundował sobie jakiś bardziej elegancki strój, jeszcze bardziej spodobałbyś się Bulmie? Ha, zmiana imidżu, co? W sumie, czemu nie? Dzięki, Kuririn. Dobrze, że poprosiłem cię o radę. Eee, co ty? Yamszo, pozwól i że ja ci coś powiem. Oho, zaraz się okaże, że i boski mistrz był kiedyś zakochany. Fajna jest ta Bulma, oj fajna, jaka twoja dziewczyna będzie ci mogła robić codziennie <laughs> ścisk pysk. Takiemu to dobrze. Dobra, to ja lecę. Leć, powodzenia. Twoją drogą zazdroszczę. Ja to nadal nie mam widoków na poderwanie jakiejkolwiek dziewczyny. Ty, mordeczko, jeszcze poczekaj. Spoko. Już za trzy lata spotkasz kogoś wyjątkowego. A no tak, zapomniałem przecież, że to jest gościu w ciele Yamszy i on wszystko wie. Co? Ćwir, ćwir, ćwir. O nie, chłop ubrał się w garnitur. Wow. Okej, czyli w końcu ściął włosy, ale przecież to jest historia bonusowa. Tak nie było w tej oryginalnej, oryginalnej w cudzysłowie historii w mandze, bo on jak walczył z Chiaotzu, to miał starą fryzurę. No dobra, fryzura jest, garniak jest, chociaż chwila, przecież od tego czasu minęło dużo czasu. Chociaż od tego czasu minęło dużo czasu, no tak. <laughs> Od czasu początku sagi androidów do gier Cella było trochę. Mogłem mu w sumie odrosnąć, chociaż nie no, aż tak, tak, parę tygodni może, nie wiem. No dobra, fryzura jest, garniak jest, chyba o to chodziło. To straszne, na przedmieściach jacyś bandyci wzięli Bogu ducha winną dziewczynę na zakładnika. Co? Na zakładnika? Na co czekacie? Dawać kasę i samochód, żebyśmy mogli uciec. Ej ty, opuść broń, chyba że nie zależy ci na życiu tej tutaj. O nie, to są ci jacyś chyba. Ej, przecież, ej, przecież to są ciała bardzo... Ten gościu wygląda jak jeden z wojowników Uranai Baby i ten też kogoś przypomina. Chyba kolega An- Android trzynaście? Nie, Android czternaście albo piętnaście.
Kojarzycie? A ty nie dałbyś rady trafić go w dłoń i wytrącić nóż? Szefie, co szef? To nie jest jakiś durny film sensacyjny. Kto by pomyślał takie rzeczy w naszym cichym, spokojnym miasteczku? Ech, przydałby się jakiś super bohater. No i kurwa masz, i mówisz i masz, coś nie? Tylko takie rzeczy tutaj w tym miasteczku. Hej, jak wam nie wstyd? Zostawcie tę biedną dziewczynę. He? A ty co, kurde? Obrońca sprawiedliwości, prawości chyba się znalazł. A żebyście wiedzieli, czasem człowieka nachodzi ochota, żeby sobie <laughs> trochę pobohaterować. Dobra, dość pieprzenia, dawać kasa, <laughs> kasę i jakąś brykę. Bum, Yamcha znika za nim i coś do żarcia, bo zgłodnia, ciach w kark, ten upada. Jednym uderzeniem został pokonany. Nic ci nie jest, panienko? Nie! Oż ty, zapłacisz mi za to! Android czternaście się wkurza. Nie trafia Yamszy, Yamcha za to trafia jego w brzuszek. Kopie go na orbitę okołoziemską, ale jednak szybko spada, bo jest za ciężki, nie wzleciał na orbitę. Obaj rabusie leżą na ziemi, szeryf ze swoim chudym kumplem nie wiedzą, co się dzieje, panienka jest zdumiona. To co, panowie policjanci? Rozumiem, że zajmiecie się resztą. To, to było niesamowite! Prosimy z nami na posterunek, musimy koniecznie wystawić panu pisemne podziękowanie. Nie wiem, jak panu dziękować. Może da się pan zaprosić na obiad? Przykro mi, innym razem. Już na mnie czas, mam coś ważnego do załatwienia. Tak to jest, jak jesteś wybredny, mordo. Skończysz sam, skończysz, wiesz, z kiełbasą w ręce. Trzeba było brać, póki ciepła. O rany, on lata, to prawdziwy superbohater. Na świecie jest masa ładnych dziewczyn, ale jednak Bulma jest absolutnie najlepsza. W drogę do zachodniej stolicy! O nie, a w środku pewnie już wiecie, o co chodzi, nie? Skórzana kanapa, a na niej Vegeta z Bulmą. Ciekawe, gdzie jest Bulma. O, hej, Jamciuś, o ho, ho, ale się zmieniłeś. To jak, zaprosisz mnie na randkę? <laughs> Ha, nie, dziękuję. Jeśli szukasz Bulmy, powinna być przy pokoju grawitacyjnym. O nie, dzięki za info. Pokoju grawitacyjnym? Nie. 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 Ciu, ciu, ciu. O nie, rzuciła mu wodę. Obiad już gotowy, więc zapraszam do jedzenia.
O, nie przypominam sobie, żebym o to prosił!
Jak zwykle zgrywasz chojraka, co? Hi, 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 hi. O nie, jak ta historia się skończy? Pewnie nie, wy nie wyzna miłości.
Czekaj no, Kakarotto. Będę silniejszy od ciebie, zobaczysz!
Hej, Vegeta! Zmierz się ze mną! Że co? Heja! Okej, Vegeta go pokonał jednym ciosem, ale ładnie jest tutaj wszystko rysowane, jak w oryginale.
Jesteś nawet za słaby na sparring partnera.
Hehe. No dobra, wreszcie mam to za sobą. Vegeta, opiekuj się Bulmą. Heh, co ja gadam? O. E, co ty, masz Bulmę na tapecie? A, a co, nie wolno? Z jakiegoś powodu zawsze, gdy ją widzę, jakoś mocniej bije mi serce. No co, weź, zabujałeś się w postaci z anime? No coś ty też wymyśliłeś, kurde. <laughs> To wy jesteście! <laughs> Wszyscy, którzy macie waifu gdzieś na telefonach ustawieni jako tapety. Ja na tapetę mam ustawiony księżyc!
I chrząszcza bombardiera. Dobra, czytamy dalej, co tu się dzieje? Patrzcie. Dodatek specjalny. Tajna strategia duetu odrodzonych. Ty, słuchaj, wpadłem na świetny pomysł. No. Chiaotzu będzie miał taki głos. Co byś powiedział na to, żebyśmy zrobili fuzję? <laughs> Hmm. Owszem, po połączeniu bylibyśmy pewnie w stanie pokonać jednego Cell Juniora, ale fuzję mogą wykonać tylko osoby o podobnym wzroście i porównywalnym poziomie ki. A, no tak. Chociaż nie, czekaj. W pewnej grze, która koncentrowała się na temacie fuzji, Bulma wynalazła bransolety umożliwiające połączenie dwóch dowolnych osób. Gdyby udało się ją namówić, by nam coś takiego zmajstrowała, to może się udać. Dobra, lecimy do niej. Okej, jeśli będziemy współpracować, nawet my możemy się na coś przydać. Boom! Ale to jest zgrana drużyna. Bulma powinna być teraz w żółwiej chacie. W drogę! Ci się walą, tfu, ci się biją na Cell Games, a ci próbują zrobić fuzję. Niesamowite. Chiaotzu wyjaśnił Bulmie, na czym polega fuzja. Ta zaś zaledwie w pół godziny skonstruowała dla naszych wojowników bransolety. Ha! Rządzisz, Bulma, do dzieła! Obaj panowie niezwłocznie przystąpili do akcji. Ehm, więc na zja dajemy ręce w drugą stronę, zaciskamy pięści dokładnie, a potem robimy H i stykamy się palcami wskazującymi. Wreszcie nadszedł ten moment. Fuzja Chiaotzu i Yamchy. Ja pierdzielę. Fuzja! Ha! Wow! Zrobili to. Pozycje są chyba dobre. <laughs> Nie wierzę, kurwa, to idzie na okładkę. Ja pierdolę, co to jest? Świetnie, udało się, czuję się o wiele silniejszy. Tak jest, teraz na pewno dam radę. Wezmę udział w grze Cella. Wyobraźcie sobie, jakby była taka postać. Jakby się to nazwać? Jamzi? A może Jaocia? Dziaozi podpisane, ale no dobrze, niech będzie. Ciekawe w ogóle, jak wyglądam. <laughs> O Boże, kruki kurwa kraczą. Jednak dajmy sobie <laughs> spokój. O nie, to jest najlepsza fuzja. Ej, to nie jest koniec, tu jest jeszcze... Jak to się stało, że narysowałem odrodzonego jako Yamchę? Pewnego majowego dnia dwa tysiące szesnastego roku otrzymałem takiego oto maila. Chciałby pan opublikować odrodzonego jako Yamchę w Jumpie Plus? Oficjalny mail od Jumpa z propozycją narysowania dla nich mangi. Z jednej strony nie posiadałem się radości, ale z drugiej, czy to się aby przyjmie? Przepraszam, że wątpiłem w pański instynkt, panie redaktorze H. Hu Hi. Z takimi właśnie wątpliwościami udałem się na pierwsze spotkanie z redakcją. Podczas rozmowy z panem redaktorem zrozumiałem, że zapowiada się naprawdę fajna historia i bardzo się tym podekscytowałem. Pytanie brzmi, jak sprawić, by Yamcha był silniejszy? Gdy miałem już mniej więcej zaplanowany zarys pierwszej części, przystąpiłem do szkicowania. Piórkiem w jednej ręce, a oryginalną mangą w drugiej do- dokładałem wszelkich starań, by stworzyć taką historię, która spodoba się fanom Dragon Balla. Wreszcie, po wielu mniej lub bardziej udanych próbach, proces szkicowania został zakończony. To jednak bynajmniej nie sprawiło, że moje wątpliwości zniknęły. Wkrótce ze zdwojoną siłą przystąpiłem do rysowania właściwej mangi. Jakiś czas później oddałem ją do wydawnictwa, po czym rozpoczął się pełen ekscytacji, ale i stresu okres. Oczekiwania na reakcję czytelników. Ciekawe, że im się spodoba. Ale chłop umięśniony, patrzcie, co się dzieje, to jest jakiś byk. Jednak jak się okazało, niepotrzebnie się stresowałem, gdyż manga spotkała się z bardzo pozytywnym odzewem i tak oto nadeszła wiekopomna chwila, w której drukiem ukazał się niniejszy tomik. Bardzo za to wszystko dziękuję. Chciałbym w tym miejscu podziękować tym, którzy mnie wspierali, czytelnikom, redakcji, a także Tobie, Yamcha. Dzięki! Wow! Naprawdę uważam, że jest to mega, mega przyjemna manga, to co powiedziałem ostatnio. To byłoby na tyle. Przerobiliśmy ją od początku do końca i tak samo jak on dziękuję swoim fanom, ja bardzo bym chciał podziękować wam. Po pierwsze, że dotrwaliście do tego momentu tradycyjnie, ponieważ jest to, jest to dla mnie bardzo ważne. Czas oglądania na YouTubie się liczy, także nawet bardziej czasem niż wyświetlenia. Także to jest jedna sprawa. A druga taka, że bardzo naprawdę doceniam to, że oglądacie moje filmy, zostawiacie wszelaką aktywność, zostawiacie wszelakie znaki życia pod tymi filmami. Już się nie będę wam dzisiaj pokazywał. Albo może się pokażę na chwileczkę. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Jeśli chcecie więcej takich czytanek, to możecie mi proponować jakieś inne rzeczy albo zostawić lajka. Będzie to sygnał, że taki format wam się podoba. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, nie zapomnijcie o zostawieniu suba, a i na tę chwilę to by było na tyle. Miłego piątku, reszty tygodnia. Nie wiem, czy jutro, pojutrze będzie film, postaram się, żeby był, ale jak nie, to nie krzyczcie na mnie, dobra? Okej. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Dziana.